Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, udało nam się wyrwać nad morze. Także nigdy nie można rezygnować. Zawsze trzeba mieć nadzieję, że jeżeli czegoś chcemy, to to się wydarzy. Właściwie to my to zrobimy. Przyjechaliśmy dzisiaj, jest przepiękna pogoda. Jest godzina 11, także mamy dzisiaj cały dzień. Natomiast do hotelu dopiero możemy wejść około godziny 15, ale nic to, zostawiliśmy sobie walizki tutaj w przechowalni w naszym hotelu i idziemy zobaczyć morze od razu. Ach, cieszę się. No i jesteśmy, jak widzicie, pogoda przepiękna. Ludzi całkiem sporo. Przyjechało z nami pociągiem dużo osób ze Szczecina, no bo to jest godzinka chyba 15, także idealnie, żeby sobie wpaść na moment. Pięknie. A nasz hotel jest tu. No i tak sobie spacerujemy po tych Międzyzdrojach. Jeszcze nie schodzimy na plażę, dlatego że mamy długie spodnie. No i czekamy na to, żeby wyjść do hotelu, przebrać po prostu krótkie spodenki i wtedy sobie na pewno już pójdziemy bliżej taką właśnie drogą przy samym morzu. A teraz idziemy taką bardzo fajną ścieżką. To jest ścieżka reklamowana jako ścieżka troszeczkę właśnie wśród drzew, no bo zobaczcie, tutaj jesteśmy rzeczywiście wyżej, czyli jesteśmy jakby tak już gdzie są korony drzew. Bardzo przyjemnie się idzie. Morze jest zaraz obok. Po drugiej stronie właśnie las. A tutaj jest taki oto drewniany pomost. Także wędrujemy sobie dalej. Myśmy byli w Międzyzdrojach 2 lata temu i nawet są filmiki z tego, jeżeli macie ochotę, to zachęcam do zobaczenia. I pamiętam, że właśnie idąc tą ścieżką powiedziałam, że niestety do Międzyzdrojów ja już nie przyjadę. A to dlatego, że tutaj nie było ciszy nocnej i muzyka na molo rozbrzmiewała, racząc nas przebojami disco polo do godziny 4:30, tak rano. Natomiast w tej chwili już jesteśmy zdecydowanie po sezonie, także tak sobie tutaj wykoncypowałam, że prawdopodobnie już nie opłaca się zostawiać tych wszystkich tutaj restauracji, czy właściwie jakiejś tam piwialni, pijarni na molo i być może będzie właśnie w nocy także cicho. Jak to będzie, zobaczymy jutro.
Było takie tylko przejście, bo tam w ogóle są takie fajne knajpki rybackie. Pójdziemy wieczorem, kupimy tu sobie rybę na kolację wędzoną. No i teraz zobaczcie, tu wszystko budują, nowe budynki, niższe niż te wszystkie dookoła. I 2 lata temu tego jeszcze nie było, także to jest wszystko świeże. To wygląda, to będzie od strony plaży, czyli będzie faktycznie na samej plaży budynek, no. Tak, i tutaj jest jeszcze taki z góry. No i kochani, jesteśmy już w pokoju. <laughs> Od razu pokazuję. Pokój jest identyczny, jak mieliśmy 2 lata temu. To jest bardzo wygodne, fajne łóżko, z tego co pamiętamy. Pokój fajny, taki prosty, industrialny, ale wszystko to, co jest potrzeba do życia tutaj jest. No ale myśmy wzięli ten pokój z jednego tak naprawdę powodu, a mianowicie, że mamy tutaj od razu wyjście na balkon i widok na plażę i na morze. Także od rana do wieczora jesteśmy nad morzem. Jak nam się znudzi chodzenie po plaży, to możemy sobie odpocząć na naszym balkonie. Krzesełka są, stolik jest idealnie. Tutaj, jak widzicie, jesteśmy troszeczkę dalej od tego całego centrum. Poprzednim razem mieliśmy pokój, jesteśmy teraz na piętrze czwartym, a mieliśmy pokój na piętrze szóstym, ale byliśmy w tamtą stronę bliżej. A w tej chwili mamy jeszcze bliżej morza. Także super. Mamy też ręczniki oczywiście, bo w cenie jest i szlafroki, bo w cenie jest też basen. Basen kryty, na pewno dzisiaj wieczorem się na niego wybierzemy. Mamy też basen zewnętrzny, ale to dla mnie to tam troszkę za zimno jeszcze. No i też tutaj jest taki duży plus, że ten hotel ma swoją prywatną plażę, czyli fragment plaży, leżaki, ręczniki, tam różne inne jeszcze do tego rzeczy, także jest dobrze. No i jeszcze łazienka i też widzicie, taka bardzo industrialna w wystroju, ale wszystko tutaj jest ok, to co ma być, to jest. Duży, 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 duży prysznic. Także odpoczywamy chwileczkę i idziemy dalej. No i miałam, słuchajcie, odpocząć troszkę w domu. Położyłam się na łóżko dosłownie na 5 minut, ale szkoda nam było czasu, także wypiłam herbatę, potem kawę, przebrałam się w luźniejsze rzeczy, krótkie spodenki i idziemy już na plażę. A tu mamy przejście właśnie na plażę. Tu jest basen zewnętrzny. Nie będziemy z niego na razie korzystać. Tutaj też patrzę, sala śniadaniowa. Jutro jemy śniadanie z widokiem na plażę.
O, i jest tu miejsce. A, jest wiatr, przy okazji wam pokażę, jest miejsce, gdzie można wesele robić i ślub z widokiem na plażę. Właśnie widziałam kilka dni temu. Chyba źle tutaj poszliśmy. Idziemy, szukamy tego zejścia prywatnego. O, i już jesteśmy na promenadce przy naszym wyjściu. Tutaj są te hotelowe leżaki, także możemy z nich też korzystać, ale na razie chcemy jeszcze się dzisiaj przejść. Dobra, mój pierwszy raz, trochę się boję. Jaka? Nie jest, o, zimna. Wiecie co? Mogłabym porównać do wody z górskiego potoku. <laughs> Zimna, ale bardzo przyjemna. Najważniejsze znaleźć taką kałużę i woda ciepluteńka. <laughs> Ale fajnie. A u nas taka kolacja, słuchajcie, na balkonie. Kupiliśmy chyba trochę za dużo wędzonego dorsza z suszonymi pomidorami. Ja tu mam dla siebie jeszcze na próbę, bo mąż nie lubi. Krewetki wędzone. Do tego proszę bardzo, bułeczka. No i pijemy i czekamy na zachód słońca. No i taki piękny zachód tutaj mamy. Ale my jeszcze wychodzimy na wieczorny spacer. Na basen już nie mamy siły, <laughs> ale przynajmniej troszkę się jeszcze przejdziemy. Zakończymy tak ten dzień.
We're on a boat, we're feeling fine. Drinking Tennessee whiskey, a big blue sky. We're going up, we're coming down. There's a party on the water, it's a hell of a time. We're on a boat, we're killing time. In our own honky tonk with a bottle of wine. We're going up, we're coming down. Cheers to feeling alright, it's a hell of a time. A hell of a time. Yeah, we're chilling out here. Ladies in the rear, her feet in the water, her top disappears, drinking Malibu Patron.
Dzień dobry, dzień dobry. W kolejnym dniu jeszcze troszeczkę cień jest, bo chmurki ze słońcem. Jesteśmy właśnie po śniadanku. Tutaj nie odważyliśmy się dzisiaj zjeść na zewnątrz. No ale słuchajcie, pogoda zapowiada się dzisiaj ładna. Słoneczko już troszeczkę przebłyskuje. Jeszcze nie ma godziny 9, więc na razie cudów tutaj nie ma. Ale poczekamy tak sobie jeszcze do godzinki, bo za godzinę ma wyjść słońce tak już całkiem. No i właśnie dzisiaj wybieramy się tam na Kawczą Górę. Spróbujemy wejść też schodami. Ach, piękne te puste plaże. Stanęłam tutaj, mąż mówi, powąchaj, jak pięknie pachnie. Pachnie morze, piasek, drzewa i jeszcze drewno też takie właśnie. Lekko tą taką poranną rosą zmoczone. Pięknie. Powiem wam, dziewczyny, że ja mogę nagrywać różne tutaj gadki motywacyjne, a i tak nic bardziej motywacyjnego nie zobaczycie dzisiaj niż to. I tak trzeba żyć jak ta pani. I ja mam nadzieję, że będę tak żyła do końca moich dni. Z trudnością, powoli, ale aktywnie i do przodu. Przy okazji pokażę wam na promenadzie gwiazd właśnie różne te łapki, które tutaj są odciśnięte przez naszych artystów. Twórca Alei Gwiazd, proszę bardzo. W ogóle ta cała Aleja Gwiazd powstała w 96 roku. Po raz pierwszy festiwal gwiazd był. No i corocznie nowe osoby przyjeżdżają, a sama aleja prowadzi właśnie do tego takiego głównego zejścia. No i już na plaży. Wzięłam sobie bluzę, bo wczoraj troszeczkę był wiatr i tak lekko zmarzłam. Ale dzisiaj myślę, że <laughs> faktycznie zaraz ją zdejmę, bo jest bardzo ładna, ciepła pogoda. No słuchajcie, od razu powiem, jak było w nocy, czy głośno, czy nie głośno. Nie było głośno. Muzyka na molo rozbrzmiewała mniej więcej, myślę, 23 może, bo 22:30 mniej więcej zgasiłam światło, poszłam spać w zatyczkach do uszu, ale bardzo szybko się obudziłam, słyszę, jest cichutko, także te zatyczki zdjęłam, spałam do rana, było bardzo fajnie, bardzo spokojnie i cicho. W ogóle też zmienił się klimat muzyki, ponieważ teraz w Międzyzdrojach są przede wszystkim osoby 50+, także to były przeboje naszej młodości, więc nawet powiem szczerze, że sobie siedziałam na balkonie, siedzieliśmy na balkonie i słuchaliśmy też tej muzyki, tych przebojów, także bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo sympatycznie. Jak przyjeżdżaliśmy, nie wiem, czy będzie słychać przez wiatr, bo teraz chwileczkę właśnie zawiało, momencik.
Jak przyjeżdżaliśmy, to myślałam, że będziemy tak się czuli, że to jest taka jesień nad polskim morzem. Nie. Pogoda jest naprawdę letnia. Owszem, rano czuć taki delikatny jeszcze zapach jesieni, ale później już tego nie ma. No też myślę, że dlatego, że w tym roku to lato nad polskim morzem było kapryśne, było chłodne i było deszczowe, to mamy cały czas jeszcze bardzo piękną taką rześką zieleń, tak? Nie ma takich wyschniętych gałęzi, wyschniętych liści, także no po prostu cudownie.
Some might say that I'm alone.
Wiecie, wchodzimy tutaj. Troszkę jest tych schodków, nie wiem ile, nie wiem, czy będę liczyła, ale myślę, że widok będzie dzisiaj przepiękny z góry. Nie jest koniec. Jak widzicie, jeszcze weszliśmy sporo, ale jeszcze przed nami. Ale zobaczcie, jak już jest przepięknie. I cicho, bardzo spokojnie. Taki widok jest na górze. Powiem wam, że ładnie jest tam dwa, trzy takie balkoniki wcześniej, ale generalnie mówiąc, pięknie jest. No i bardzo fajna wyprawa na górę. Od razu muszę wam powiedzieć, że jeżeli kiedyś tutaj będziecie i będziecie miały ochotę wejść na Kawczą Górę, ale będziecie się obawiały, czy dacie radę tak wysoko po tylu schodach, to zdradzę wam tajemnicę, <laughs> która nie jest do końca tajemnicą, że na górze widok jest najsłabszy. Na samej górze są drzewa, więc one zasłaniają, więc ten krajobraz nie jest aż tak piękny, a piękne widoki są już mniej więcej od połowy schodów. Także wystarczy tak naprawdę wejść jedno, dwa, trzy takie te stanowiska, te takie właśnie pomosty, gdzie można trzymać się i już można cieszyć się przepięknymi widokami naszego morza. I właściwie widać tutaj cały ten obszar. <laughs> A woda jest dzisiaj naprawdę ciepła, jak na Bałtyk oczywiście. Jest bardzo czysta, przejrzysta, także idziemy sobie teraz właśnie morzem, takim tutaj dnem. No i też jest czysto, czyli nie ma takich alg na brzegach, jakichś tam wodorostów i innych, także po prostu cudownie. Tak w ogóle to jeszcze muszę wam pokazać mój nowy zakup. Kupiłam sobie spodenki jeansowe, widać troszeczkę. Ja mam tylko takie jedne białe teraz, myślałam sobie, że właśnie potrzeba też coś na zmianę. I bardzo wam polecam, nie znam niestety numeru referencyjnego, odcięłam karteczkę, ale one są z Reserved w wyprzedaży, w cenie regularnej chyba 130, coś tam kosztowały, a ja je kupiłam za 39 zł. Także naprawdę bardzo fajny jeans, taki stabilny.
Uszyte też są ładnie, bo z przodu mają, teraz poradzę sobie inaczej. O, z przodu mają takie zaszywki, ale tył jest ładnie dopasowany, także nie dodaje kilogramów i są bardzo, a to bardzo wygodne. A rozmiarówka standardowa.
But I just call it being free. I am my heart's only owner, or at least I used to be. 'Cause now a wildfire is raging deep inside, and my heartstrings are pulling.
Znacie prawo Murphy'ego, na przykład jak kromka chleba posmarowana masłem ma upaść, to zawsze upadnie na stronę posmarowaną masłem, a nie tą taką bez masła. No i właśnie tutaj <laughs> też się przydarzyło coś, co potwierdza prawo Murphy'ego. Siedzieliśmy sobie na leżakach na plaży przez 40 może 5 minut do godziny i było czasami słoneczko, ale większość takich chmurek. Było bardzo przyjemnie, bardzo sympatycznie, ale jednak tego słońca brakowało. Zeszliśmy do domu na kawę i właśnie wyszło słońce i wygląda na to, że będzie dłużej teraz, także <laughs> no tak to jest po prostu w tym życiu. Takich gości mamy. Nie bójcie się. Nie bój się, wróbelku. O kurczę. <laughs> To już całe stado. Teraz to ja się boję, słuchajcie, jak w filmie Ptaki.
Don't be sad, don't be lonely. Don't you know that I love you only? Just be mine, and I'll be yours forevermore.